Trzymaj. No to tak czy nie?
Co?
Czytasz to?
Nie. A po co?
No bo czytałaś ty. Umiesz wejść?
Tak?
<laughs> Aż mi się zacięła kamera.
To
<laughs> To dobrze. Zoom, zoom.
Ja się ruszę. O, o.
<laughs> Zoom, zoom. Laura wiąże sobie buta, buta, buta. Że buta, buta, buta. Zbliżenie. <laughs> Co to było? Żyjesz ty? Żyjesz?
Wyłącz kamerę.
Czemu? Ale żyjesz czy nie żyjesz? A, Laura.